Witam Państwa, kawiarenka Eli. Dzisiaj zaproponuję bardzo szybki przepis. Ciasto. Jest to ciasto z serem, to jeszcze nie sernik, ale ciasto serowe. No więc zaczynamy szybciutko. Tutaj są 3 jajka, 150 gramów cukru i mieszamy sobie szybciutko, tak jak we wszystkich moich przepisach, do połączenia. No i wystarczy. Tutaj mamy 2 szklanki mąki wymieszane z 2 łyżeczkami proszku do pieczenia. Mąka jest przesiana. I mieszamy sobie szybciutko. To takie ciasto na serku białym, na twarożku. Tutaj mamy 150 ml rozpuszczonego i przestudzonego masełka, które nam pomoże w mieszaniu. Tak. Tutaj mamy 4 łyżki mąki ziemniaczanej. I na sam koniec dajemy 150 ml jogurtu naturalnego. Taki najzwyklejszy jogurt naturalny. I to wszystko mieszamy sobie. Do spodu fajnie trzeba. I tutaj nasz przedostatni składnik, 250 gramów białego serka. To jest serek półchudy. I mieszamy sobie wszystko do połączenia. Oczywiście można mikserem jak najbardziej, żeby nie było grudeczek.
Może nie jest tak fajnie, super wymieszane, ale to w pieczeniu nam naprawdę wszystko się ładnie wyrówna. I dajemy to do nagrzanego piekarnika na 170 stopni na 35-40 minutek. Foremka wysmarowana masełkiem, oprószona bułką tartą. Do zmywania. Tak. I tutaj mamy skórkę z otartej, wyparzonej i czyściutkiej cytrynki. No i to wszystko. Takie ciasto dajemy do piekarnika. Witam Państwa po upieczeniu naszego ciasta. To jeszcze nie sernik. I tylko posypujemy je tak naprawdę delikatniutko, delikatniutko, żeby nie było tego cukru za dużo. Tak, tylko tak wystarczy. I tutaj mamy taki kwiatuszek z wafelka, motylek z wafelka i takie listeczki. Ciasto możecie sobie Państwo udekorować tak jak chcecie. Można zrobić polewę czekoladową, można prosto rozpuścić czekoladkę. Tak wygląda nasze ciasto. Bardzo Państwu polecam, robi się szybciutko. W przekroju Państwu pokażę, jak wygląda. I bardzo dziękuję za moje nowe subskrypcje na kanale. Proszę komentujcie, lajkujcie. I widzę się z Państwem za tydzień, mam nadzieję. Do zobaczenia. Bye bye.
All this time you thought we'd never pay the price.